Wow. Musimy skryć się przed wrogiem. Siemano mordeczki. Wracamy do vlogów. Jestem na Malcie, a dokładnie w Valletcie. No i co? Jest fajnie. W tej serii nie będzie jakiegoś mega przygotowanego planu. Po prostu idę na żywioł, idę tam, gdzie mi je nogi poniosą. Valletta jest nazywana muzeum pod gołym niebem, ponieważ jest tutaj tak pięknie, że masakra. Sprawdzimy to. Zapraszam do oglądania. Fajnie to wygląda, że na Malcie są pomniki polityków i różnych działaczy. Wyobrażacie sobie, że w Polsce takie coś by się działo? Na przykład, nie wiem, pomnik premiera Donalda Tuska albo Kaczyńskiego. Nie wiem, myślę, że to by chyba nie przeszło.
Malta to mała wyspa o wielkiej historii, położona w sercu Morza Śródziemnego. Przez wieki była pod panowaniem różnych cywilizacji: Fenicjan, Rzymian, Arabów, a także rycerzy Świętego Jana. Dziś Malta to nie tylko przepiękne krajobrazy, malownicze porty i urokliwe uliczki, ale także miejsce, które zachowało ślady swojej burzliwej przeszłości.
Patrzcie to. Wąskie uliczki.
Valletta, stolica wyspy, jest skarbnicą historii z pięknymi pałacami, kościołami i fortecami, które opowiadają historię walki, odwagi i wytrwałości mieszkańców.
Dobra, znajduję się teraz w forcie Świętego Elma. Jest to bardzo ważna miejscowa, ponieważ w XVI wieku, kiedy było oblężenie Malty, no to tutaj się właśnie bronili. No i jest to taki duży kompleks, wejściówka 10 euro, ale wziąłem sobie też ze zwiedzaniem Muzeum Wojny, bo jest tu też takie coś. No i co? Zapraszam.
Po wybuchu II wojny światowej Malta stała się jednym z głównych bastionów Brytyjczyków w regionie. Na wyspie stacjonowały siły lotnicze i marynarka wojenna, a porty w La Valletta i Grand Harbour stanowiły bazę dla alianckich okrętów. Malta była niezwykle ważna, ponieważ była wykorzystywana do zaopatrywania brytyjskich sił walczących w Afryce Północnej, a także do przeprowadzania ataków na niemieckie i włoskie statki. W 1940 roku, gdy sytuacja na Morzu Śródziemnym stawała się coraz bardziej napięta, siły osi postanowiły zniszczyć bazę wojskową na Malcie. Pierwsze bombardowania zaczęły się w czerwcu 1940 roku, kiedy to Włosi, a później Niemcy rozpoczęli intensywne ataki powietrzne i morskie. Malta była regularnie bombardowana przez Luftwaffe i Regia Aeronautica, które próbowały zniszczyć infrastrukturalne serce wyspy, w tym porty i lotniska. Najcięższe bombardowania miały miejsce w latach 1940-1942, kiedy Malta stała się celem tzw. Blitz Malty, nieprzerwanego bombardowania przez niemieckie i włoskie lotnictwo. W ciągu tych 2 lat wyspa była bombardowana przez setki bombowców, a mieszkańcy, zarówno cywile, jak i wojskowi, doświadczali nieustannego terroru.
Wow, patrzcie na to.
W ciągu tego czasu na Malcie przeprowadzono aż 3000 nalotów. Wyspa mimo ciągłych bombardowań nie została złamana. W wyniku tych ataków zniszczone zostały porty, a wiele budynków, w tym te w stolicy Valletta, zostało poważnie uszkodzonych. Zginęły setki osób, a tysiące zostały ranne. Mimo tych tragicznych wydarzeń Malta nie poddała się. Wielu mieszkańców i wojskowych stawiało opór, starając się odbudować zniszczenia i walczyć dalej. Miasto Valletta, pełne historycznych budowli, wciąż stało jako symbol wytrwałości. Oblężenie Malty miało dramatyczny wpływ na życie codzienne jej mieszkańców. Warunki były ekstremalne, brakowało jedzenia, wody, paliwa i lekarstw. Mieszkańcy wyspy zmuszeni byli żyć w ciągłym strachu przed nalotami.
Urbex. Musimy skryć się przed wrogiem. Stąd będziemy atakować. A tak wyglądał początek inwazji podczas II wojny światowej. Tak to się zaczęło.
Schrony były jedynym schronieniem przed ciągłymi bombardowaniami, a codzienna praca była niemożliwa bez ryzyka. Mimo to Malta, a zwłaszcza jej mieszkańcy, stali się symbolem niezłomności. Żołnierze, cywile i nawet dzieci angażowali się w pomoc wojskową, pomagając w odbudowie zniszczonej infrastruktury i organizowaniu dostaw żywności i amunicji. W 1942 roku, po 2 latach wyczerpujących bombardowań i blokady, Brytyjczycy, widząc nieustępliwość mieszkańców, przyznali Malcie najwyższe odznaczenie wojskowe – Krzyż Jerzego, który przyznawano za niezwykłą odwagę i upór. Został on przyznany całej wyspie jako wyraz uznania za jej niezłomność w obliczu nieustannego zagrożenia. W 1943 roku po zakończeniu oblężenia Malta stała się punktem strategicznym dla sił alianckich. Wyspa została użyta jako baza wypadowa do ofensywy w Afryce Północnej, która miała kluczowe znaczenie dla dalszego przebiegu wojny. Dzięki położeniu Malty Brytyjczycy i ich sojusznicy zyskali kontrolę nad Morzem Śródziemnym, a jej porty i bazy lotnicze były nieocenione dla przyszłych operacji wojskowych. Po złamaniu blokady i zakończeniu bombardowań Malta zaczęła odgrywać rolę głównego punktu zaopatrzeniowego dla sił alianckich walczących w kampaniach w Afryce. W 1943 roku z pomocą Malty alianci wygrali kilka ważnych bitew, a jej strategiczne położenie pozwoliło im zdobyć przewagę nad siłami osi.
The impact of one bomb Knocks out the Ohio's boilers. She's now a 30,000 ton sitting duck.
Po zakończeniu II wojny światowej Malta była jednym z najbardziej zniszczonych terytoriów w Europie. Z czasem dzięki odbudowie i pomocy Brytyjczyków wyspa zaczęła odzyskiwać swoją dawną świetność. Symbol oporu Malty pozostał jednak niezatarty, a bohaterstwo jej mieszkańców zostało zapamiętane przez całe pokolenia.
No i dobra, to było Muzeum Wojny. Myślę, że spoko miejscowa. No i co, tym akcentem kończymy ten odcinek. Reszta w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, jakiś komentarz i piona.
I never really know what's going on.